Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj przychodzę do was z szybkim, krótkim newsem. No bo wiecie, ostatnio z czasem krucho, a sprawa jest naprawdę gruba. Więc ty tak samo szybko sprawdź, czy aby na pewno subskrybujesz ten kanał, bo ostatnio dużo osób moje materiały ogląda, a nie każdy subskrybuje, no a musimy wbić już jak najszybciej te 130 tysięcy. Jak najszybciej też z więzienia chce wyjść 6ix9ine, dlatego raper bez zawahania przyjął ugodę, na skutek której jego wyrok będzie mocno skrócony, wręcz możliwe, że zniwelowany. To już oczywiście wiemy od jakiegoś czasu. No i przez to też imidż Tekashiego sporo ucierpiał. Dużo osób się od rapera odwróciło, dużo zaczęło mieszać rapera z błotem, jednak wygląda na to, że JD, czyli nikt inny jak obecna partnerka 6ix9ine, odwracać się od swojego wybranka nie ma zamiaru już najprawdopodobniej nigdy. A dlaczego? No i teraz słuchajcie, bo nie dość, że ta ładna pani, jak już jakiś czas temu mogliście zauważyć, zrobiła sobie identyczny tatuaż na lewym obojczyku z 69. Identyczny, taki jak 6ix9ine ma po lewej stronie czoła, co już jest przecież dość dziwnym ruchem, tatuować sobie ksywkę swojego chłopaka w tak widocznym miejscu. Chociaż dzięki niemu i dzięki tym kolorowym włosom wyglądała jak idealna partnerka dla Tekashiego, to jeszcze teraz ta pani zdecydowała się zrobić jeszcze jeden bardzo duży krok w stronę oddania 6ix9ine'owi i zrobiła sobie kolejny z nim tatuaż. I to jaki? Obczajcie sobie właśnie nową dziarę wybranki kucyka. No i po takim tatuażu już chyba nikt nie ma wątpliwości, kogo jest ta laska. No i co więcej, według mnie ten tatuaż oznacza tylko dwie ważne rzeczy. Zaraz ja wam przedstawię, a w międzyczasie napiszcie, czy jak dla was była to dobra decyzja dziewczyny, czy wielka przegrana, której będzie w przyszłości żałować. Napiszcie win or lose. Fakt tego tatuażu, jak mówiłem, oznacza dwie rzeczy. Pierwsza oznacza to, że partnerka jest ogromnie oddana Tekashiemu, no bo po tym wszystkim to po prostu nie ulega wątpliwości. Natomiast druga sprawa jest taka, że najprawdopodobniej kucyk wyjdzie z paki już niebawem, bo przecież dziewczyna ciągle kontakt telefoniczny z raperem utrzymuje. Przecież 6ix9ine z więzienia dzwoni tylko do niej, kupuje jej ciągle drogie samochody i zegarki oraz nie myśli nawet o zadzwonieniu do swoich dzieci, ponieważ tak skoncentrowany jest na swojej wybrance. To jak to, ale JD ma info z pierwszej ręki, a jeżeli ty też tak szybko chcesz wiedzieć, co dzieje się na amerykańskiej scenie rapu, to zostaw subskrypcję razem z dzwoneczkiem. Musimy przy okazji solidnie poprawić tą statystykę. Możecie zostawić też łapkę w górę, a ja tymczasem się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.